Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach będziemy rozmawiać o wodzie. Wszystkie tematy, które będą dzisiaj poruszane, będą związane z wodą. Ale zaczniemy od tekstu Wędrówka kropli wody. To ja, kropla wody. Czy wiesz, gdzie teraz jestem? Kiedy w chmurze jest za dużo wody, zaczyna padać deszcz. I my, krople wody, jako krople deszczu, spadamy wtedy na ziemię, na rośliny. Wpadamy też do zbiorników wodnych. Co się z nami dalej dzieje? Na przykład płyniemy rzekami do morza. Piją nas zwierzęta, a niektóre z nas zamieniają się w parę wodną i znów odlatują w chmury. To ja już lecę. Do zobaczenia. Taką krótką historię opowiedziała nam o sobie kropla wody. Posłuchajcie teraz dźwięków. Spróbujcie odpowiedzieć sobie na to, co słyszeliście w tych dźwiękach. A teraz zapraszam Was na kolejne ciekawe zajęcia o wodzie.